Ten niepozorny most jest jednym z najważniejszych zabytków w Polsce. Możecie powiedzieć, most jak most, ani specjalnie długi, ani jakiś ładny, kratownicowy. Wow! Ale ten most rozpoczął rewolucję w budownictwie, która ogarnęła cały świat i której efekty są do dzisiaj powszechne. Przyznacie, że coś takiego można powiedzieć o niewielu budowlach. Jesteśmy koło miejscowości Maurzyce nad rzeką Słudwią, a ten pierwszy na świecie spawany most drogowy będzie dzisiaj naszym bohaterem. Zostańcie z nami. Zacznijmy od garści faktów i liczb. Stalowy most na trasie łączącej Poznań i Warszawę został zaprojektowany przez najwybitniejszego polskiego konstruktora dwudziestolecia międzywojennego, czyli profesora Stefana Bryłę. Stalowe elementy mostu o łącznej masie 59 ton powstały w fabryce K. Rudzki i Spółka w Mińsku Mazowieckim. Spawanie w fabryce trwało 1100 godzin. Zostały potem przywiezione tutaj, na miejsce budowy, ustawione na drewnianych podporach i tymczasowo wstępnie połączone śrubami. Wtedy do pracy przystąpiło trzech spawaczy, którzy spawali tutaj na miejscu łącznie przez 900 godzin. Po zespawaniu wszystkich elementów śruby zostały odkręcone, a miejsca po śrubach zostały zaspawane. Most ma jedno przęsło o długości 27 metrów. Główne elementy nośne to dwie kratownice o maksymalnej wysokości 4,3 metra, odsunięte od siebie o 6,2 metra. Pomiędzy kratownicami jest jezdnia na żelbetowej płycie leżącej na stalowym ruszcie, a na zewnątrz kratownic dwa chodniki o szerokości po 1,5 metra, co łącznie daje szerokość mostu trochę powyżej 10 metrów. Most został oddany do użytku 12 sierpnia 1929 roku, stając się pierwszym na świecie drogowym mostem spawanym i pierwszym w Europie kratowym mostem spawanym. Ale dlaczego to jest ważne, że ten most jest właśnie mostem spawanym? Co zmienia w architekturze i w budownictwie takie połączenie jak to, czyli właśnie spaw? Jak można inaczej połączyć elementy metalowe w konstrukcji i jak robiono to wcześniej, zanim wymyślono spawanie? Zacznijmy od tego ostatniego pytania i cofnijmy się do początków budownictwa metalowego, do początków budownictwa, w którym wykorzystywano metal jako element konstrukcyjny. Przenosi nas to do XVIII wieku, czyli najlepszego, do lat 70., do niewielkiej miejscowości Coalbrookdale nad rzeką Severn. Tam zbudowano właśnie pierwszy duży metalowy, żeliwny most zwany Iron Bridge, czyli żelazny most.
Każdy materiał budowlany, każdy materiał konstrukcyjny ma swój charakterystyczny sposób, najlepszy dla siebie, łączenia elementów. Cegły łączymy na zaprawę, drewno na różne złącza ciesielskie, jak na przykład pióro i wpust albo jaskółczy ogon. Jak pojawiła się możliwość budowania z metalu, to nie było jeszcze wymyślone, jak te elementy metalowe łączyć. I kiedy spojrzymy na to, w jaki sposób są połączone te wielkie łuki mostu żelaznego nad rzeką Severn w Anglii, to okaże się, że one są połączone w sposób taki, jak był charakterystyczny dla drewna. One są połączone na złącza ciesielskie, bo nie wymyślono jeszcze tego, jak te elementy metalowe najlepiej połączyć, aby tę ich metalowość najlepiej do budownictwa wykorzystać. W XIX wieku wraz z rozpowszechnieniem się konstrukcji żelaznych i stalowych rozpowszechnił się także sposób łączenia na nity. Nitowanie polega na tym, że mamy dwa kawałki blachy, musimy wyciąć w nich otwory, które będą do siebie pasowały, wkładamy w te otwory bardzo rozgrzany w konstrukcjach takich budowlanych poważnych nit i zakuwamy go w taki sposób, że trwale łączymy te dwa kawałki ze sobą za pomocą właśnie tego nitu, który ma z dwóch stron główki. A czym w takim razie różni się spawanie od nitowania? Bierzemy dwa kawałki, które chcemy połączyć i podgrzewamy ich krawędzie tak bardzo, że ulegają one stopieniu, a potem zestaleniu, tworząc jedną całość. Jakie to ma zalety? Tutaj w przypadku mostu w Maurzycach nad rzeką Słudwią przede wszystkim zauważalna jest oszczędność materiału. Kilkanaście procent oszczędności. Szacuje się, że taki sam most jak ten, 27 metrów rozpiętości, około 10 metrów szerokości, dwie kratownice. Gdyby wykonać za pomocą połączeń nitowanych, to byłby około 11 ton cięższy. A tak uzyskano niesamowitą oszczędność masy i materiału. Stefan Bryła był nie tylko projektantem, ale także naukowcem. Na podstawie swoich doświadczeń z budowy tego mostu napisał referat naukowy, który został przetłumaczony na wiele języków i ostatecznie przekonał konstruktorów budowniczych na całym świecie do stosowania spawania właśnie w konstrukcjach budowlanych, bo spawanie było znane już od pewnego czasu, ale były pewne obawy, czy nadaje się do konstrukcji budowlanych, szczególnie czy nadaje się do konstrukcji mostowych. Ten most W niewielkiej miejscowości opodal Łowicza w obecnym województwie łódzkim stał się argumentem za tym, że można śmiało budować właśnie konstrukcje spawane i dzisiaj można powiedzieć, że wszystkie wielkie spawane mosty, wielkie spawane konstrukcje na całym świecie to są obiekty, które są konsekwencjami, które są zainspirowane w pewnym sensie tymi rozwiązaniami, które przetestował tutaj na żywym organizmie właśnie Stefan Bryła. W tej chwili ten most nie stoi dokładnie w tym miejscu, gdzie Stefan Bryła go zbudował. W czasie modernizacji trasy numer 92 właśnie łączącej Warszawę i Poznań został on przesunięty, więc nie pełni już swojej pierwotnej funkcji mostu drogowego, ale jest, można powiedzieć, na zasłużonej emeryturze i jest pomnikiem polskiej myśli inżynierskiej. A teraz ciekawostka w ciekawostce. Wiemy, że to jest pierwszy na świecie drogowy most spawany, a więc siłą rzeczy jest to też pierwszy w Polsce drogowy most spawany. A gdzie jest drugi w Polsce drogowy most spawany? Okazuje się, że nad tą samą rzeką Słudwią 4,5 kilometra stąd. No to grzech byłoby go nie zobaczyć. No muszę powiedzieć, że ten drugi w Polsce drogowy most spawany jest dużo mniej imponujący niż ten pierwszy w Polsce i na świecie drogowy most spawany. Myślę, że jakbym nie wiedział, czego szukać, to bym go nie znalazł. To jest to, <laughs> jeżeli się nie zorientowaliście, to jest właśnie drugi w Polsce drogowy most spawany. On także został zaprojektowany przez profesora Stefana Bryłę, powstał w roku 1931, ale jest dużo krótszy. Jego rozpiętość to niecałe 17 metrów, w związku z czym nie ma tych widowiskowych bądź co bądź kratownic. Jego konstrukcją są te dwa dźwigary blachownicowe. Ale jeżeli ktoś z Was chciałby zobaczyć drugi w Polsce most stalowy o konstrukcji spawanej w miejscowości Retki nad rzeką Słudwią, to pineskę do Google Maps zostawiam w opisie. A tymczasem serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka o pierwszym na świecie drogowym moście spawanym i jego odrobinę młodszym i mniejszym kuzynie, drugim w Polsce drogowym moście spawanym. Kliknij tutaj, aby zobaczyć więcej filmów o mostach i tutaj, aby subskrybować ten kanał. Dziękuję, do zobaczenia.